Mówiąc o największym meczu piłkarskim, czyli takim, który cieszył się największą frekwencją w historii, w pierwszej kolejności na myśl przychodzi Maracanazo, czyli brazylijski finał pierwszych powojennych mistrzostw świata w 1950 roku. Ostatni mecz tamtego mundialu między gospodarzami a drużyną Urugwaju został nawet wpisany do Księgi Rekordów Guinessa jako mecz, który na żywo obejrzało najwięcej osób. Oficjalnie na to spotkanie sprzedano 173 850 biletów, ale według szacunków na stadionie mogło znajdować się nawet 200 tysięcy osób. Jest tylko jeden problem. Wszystko bowiem wskazuje na to, że rekord, który tamtego dnia mieli osiągnąć kibice zgromadzeni na Maracanie, został ustanowiony 27 lat wcześniej, a słynne Maracanazo najprawdopodobniej niesłusznie zajmuje swoje miejsce w księgach rekordów. 28 kwietnia 1923 roku odbył się finał 48. edycji Pucharu Anglii z udziałem Boltonu i West Hamu. Edycji niezwykle prestiżowej, bo po raz pierwszy finał miał miejsce na świeżo wybudowanym stadionie Wembley, a trofeum miał wręczać sam król Jerzy V. Bolton w finale najstarszych rozgrywek świata występował wcześniej dwukrotnie, za to West Ham nigdy wcześniej nie dotarł dalej niż do ćwierćfinału. Młoty miały jednak niebywałe szczęście, bo na ich drodze aż do ostatniego meczu w 5 kolejnych rundach ani razu nie stanęła ekipa z ówczesnej pierwszej ligi. Angielscy działacze po doświadczeniach z wcześniejszych lat zastanawiali się, czy stadion mogący pomieścić ponad 125 tysięcy osób uda się zapełnić choćby w połowie. Jak się okazało, ich wątpliwości były kompletnie nieuzasadnione. Ciekawość Londyńczyków nowym Wembley, zakrojona na szeroką skalę kampania reklamowa, obecność samego króla oraz udział w finale londyńskiego West Hamu okazały się wystarczającą zachętą dla ogromnej rzeszy kibiców. Bramy stadionu otwarto o 11:30 na 3,5 godziny przed planowanym rozpoczęciem meczu. Przez pierwsze półtorej godziny tysiące kibiców sprawnie zajmowały miejsca na stadionie. Jednak po godzinie 13 tłumy zaczęły napierać na wejścia w takim tempie, że kwadrans przed 14 podjęto decyzję o zamknięciu bram, a na dworcach kolejowych informowano kibiców o braku miejsc. To jednak nie powstrzymało kolejnych rzesz przed dalszym gromadzeniem się pod stadionem. O skali tłumu niech świadczy fakt, że piłkarze Boltonu musieli opuścić swój autobus 1,5 kilometra od Wembley i pieszo przejść pozostałą trasę razem z kibicami. Po kolejnych 30 minutach bramy pod naporem tłumów nie wytrzymały, a masy kibiców zaczęły dosłownie wlewać się na stadion. Stadion, który nie posiadał wówczas specjalnie zorganizowanych służb porządkowych, więc chaos, który ogarnął trybuny Wembley, spowodował, że ludzie będący w środku już wcześniej, robiąc miejsce nowo przybyłym, przesuwali się nie tylko w górę trybun, ale też w kierunku murawy, przez co w pewnym momencie płyta boiska wyglądała tak, jakby tłum fetował już na niej zdobycie pucharu.
Z tego powodu wydawało się, że mecz w ogóle się nie odbędzie, ale po pewnym czasie udało się oczyścić plac gry z kibiców dzięki przemowie króla Jerzego i interwencji służb porządkowych, w tym policji konnej, w skład której wchodził m.in. George Scory. To on wraz ze swoim białym koniem o imieniu Billy stał się kultową ikoną upamiętniającą tamten dzień, zwany do dziś White Horse Final, czyli finałem Białego Konia. Wreszcie po 45 minutach od planowanego startu spotkania udało się odsłonić całe boisko i rozpocząć zawody, ale i tak kibice oglądali je stojąc dosłownie kilka centymetrów za końcową i boczną linią dookoła murawy. Po puchar sięgnął tego dnia bardziej doświadczony Bolton, który ograł West Ham 2-0. Mimo iż udało się uniknąć tragedii, po meczu 900 osób uznano za lekko rannych, a 22 trafiły do szpitala. Według wszelkich szacunków mecz ten oglądało na żywo od co najmniej 200 do nawet 300 tysięcy osób, ale do dziś jako oficjalną frekwencję błędnie przyjmuje się maksymalną liczbę miejsc, jaką tego dnia dysponowało Wembley, czyli 126 047 osób.